Zastanowimy się, jakie są plusy zamawiania z shein i Temu, a jakie będą minusy zamawiania. Dużym plusem jest to, że aplikacje są bardzo proste w obsłudze i przejrzyste. Na pewno jednym z minusów jest dłuższy czas oczekiwania na przesyłkę. Obie platformy zawierają bardzo dużo produktów z każdej kategorii. Praktycznie wszystko jest tam dostępne. Minusem są też kontrowersje, jakie powstały wokół obu tych platform, czyli niskie koszty produkcji, syntetyczność ubrań czy niszczenie środowiska. Dla mnie dużą wygodą jest też możliwość płacenia blikiem. Zachęcam Was do dzielenia się w komentarzach Waszymi opiniami na temat shein i Temu. I P S. Wszystkie sukienki biorące udział w nagraniu są z shein i Temu.